Bajkoterapeutyczne. Co kryje się pod tym hasłem, na czym to polega i jak przebiegają te warsztaty, które Pani prowadzi?
Dzień dobry, witam serdecznie. Tak naprawdę można by było bardzo, bardzo długo opowiadać. Generalnie są to warsztaty z elementami bajkoterapeutycznymi. Mamy jako wydawnictwo, Wydawnictwo Wrażliwe, bardzo dużo pięknych bajek dotyczących wrażliwości, szczególnie w tym trudnym i teraz ciężkim okresie. Staramy się nie tylko pisać, ale również potem pracować z dzieciakami, pokazywać im na podstawie naszych bajek, jak bardzo ważna jest tolerancja, jak bardzo ważne jest, by mieć w sobie odwagę, jak wykorzystywać wiele naszych fantastycznych rzeczy, które są w nas, jak wzajemnie sobie pomagać. Szczególnie jak mówię, no i czasy pandemiczne i to, co się teraz dzieje na świecie, spowodowało, że dzieciaki są w bardzo trudnej sytuacji i naprawdę trzeba im pomóc. A bajkoterapia, generalnie takie książki na receptę są świetnym narzędziem do tego, żeby z dziećmi pracować, zanim wydarzy się coś złego, prawda? Czyli dobrze jest od czegoś zacząć, tym bardziej, że jeśli chodzi o książki, które mają ten wydźwięk terapeutyczny, jest ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja zawsze zapraszam na stronę Polskiego Towarzystwa Biblioterapeutycznego, które poleca i pokazuje, jakie książki dobrać, w którym momencie je zastosować, jak z nimi pracować. My staramy się też to robić, jesteśmy młodym wydawnictwem, natomiast pracujemy z dziećmi już od wielu, wielu lat i ja staram się zawsze podczas tych warsztatów jak najwięcej z dziećmi tak, jakby to powiedzieć, no, ja generalnie kocham pracować z dziećmi i to, co wychodzi z tych warsztatów, to, co ja sobie zaplanuję i tak jak pani pyta się, o co chodzi, jak to przebiega, to tak naprawdę w trakcie zajęć okazuje się, że i tak wychodzi nam coś zupełnie innego, bo dzieci są tak nieprzewidywalne i tak fantastyczne, że nagle z rzeczy ja sobie zaplanuję, że będziemy rozmawiać o odwadze, a okazuje się, że rozmawiamy o tolerancji. Na przykład.
I bajki to dobry sposób akurat na dzieci, no bo teraz tymczasem dla dzieci różnie bywa, rodzice nie zawsze mają ten czas na te książki, na te bajki.
A szkoda, bo z jednej strony jest to świetny materiał czy narzędzie do pracy z dziećmi, ale również z dorosłymi. Ja jestem generalnie za tym, że bajki powinni czytać dorośli. W tym czytaniu bajek polega na tym, żeby nie tylko je czytać, tylko żeby je aktywnie czytać. Żeby to dziecko czuło, że ten rodzic też jest zaangażowany, że może pomóc też w wytłumaczeniu pewnych rzeczy, no bo przecież nie wszystkie elementy, czy nie wszystko dziecko potrafi zrozumieć, co się wydarza. Świetne jest w bajkach to, że możemy się zatrzymać, tak? Możemy książkę zamknąć, jeżeli coś nas przestraszy, do czegoś się zdystansować. Poza tym bardzo często bajki Znaczy bohaterami bajek są zwierzaki, w związku z tym możemy się też do nich zdystansować. Oczywiście dziecko szybko sobie przetwarza daną sytuację. I jeżeli mamy, nie wiem, bajkę o niedźwiadku Maciusiu, który był dużym niedźwiadkiem i dzieciaki, no, powiedzmy sobie szczerze, no, często mu dokuczały, dzieci sobie mogą to przetworzyć, mogą sobie odnieść do swojej życiowej jakiejś sytuacji, ale jakby to, co się wydarza w tej bajce, może im potem pomóc. I to jest w tych bajkach niezwykle istotne i niezwykle ważne. Ja polecam bajki zdecydowanie na czytanie i dzieciakom, i sobie. Choć nam się wydaje dorosłym, że my jesteśmy już tacy dorośli i tak naprawdę trochę w tych gorsetach takich już zblokowani, a wydaje mi się, że gdyby każdy z nas przeczytał jedną, drugą, trzecią bajkę, to tak naprawdę poczułby się lepiej.
Jak nazywa się wydawnictwo jeszcze raz?
Wydawnictwo Wrażliwe.
Wrażliwe. A jeszcze na czym skupione były te warsztaty z najmłodszymi i co ze starszymi, bo za chwilę przyjdzie tu kolejna grupa.
Tak naprawdę temat jest bardzo uniwersalny, bo mówimy o wrażliwości. Mówimy głównie o tolerancji i o tym, jak wzajemnie tolerować, znaczy tolerować, jak wzajemnie z jednej strony akceptować siebie i swoje różne niepełnosprawności, bo te bajki, o których rozmawiamy, dotyczą i spektrum, dotyczą problemów z odżywianiem, agresji, właśnie tego niepełnosprawności ruchowej, jak i również problemów ze słuchem. Zatem jakby pokazujemy w tych bajkach i młodszym, i starszym to samo, tylko oczywiście na innych poziomach już przekazywania pewnych, jakby przekazywania tych treści. Natomiast one są tak uniwersalne, czy to tak naprawdę wydaje mi się, że czy będzie ono dotyczyło 5-6-latka, 7-, 8-, 12-, 14 czy 40-latka, to tak samo jest to ważny temat, bo jeżeli my nie pokażemy tym dzieciakom od samego początku, że wszyscy jesteśmy tak naprawdę, że różnimy się między sobą, ale to te różnice są rzeczą naturalną. Jeżeli ja noszę okulary, a ty nosisz implant albo masz aparat słuchowy, bądź kulę, bądź jeździsz na wózku, jakie to ma znaczenie? Tak naprawdę jesteśmy otwarci, jesteśmy... Nie robimy czegoś specjalnie dla, bo ktoś jest niepełnosprawny, tylko tak naprawdę wszystko robimy tak, żeby każdy miał do tego dostęp, czyli jesteśmy dostępni.
Tak? I poprzez jakie warsztaty dzisiaj Pani tego uczyła? Bo robiliście coś ciekawego. Będziecie kontynuować.
A, chce Pani dokładnie wiedzieć, co robiliśmy?
Tak, tak, bo dziecko nawiązywało do tego, więc...
Oczywiście. <laughs> Dobra, generalnie tworzyliśmy łąkę, na której może zamieszkać każdy. To była bajkowa łąka, taka wyobrażona sobie przepięknie przez dzieci. Używali przeróżnych materiałów. Okazuje się, że drzewo może być z piórek, że zwierzątka mogą być z plasteliny, że możemy łączyć różne elementy. I ta łąka jest takim trochę metaforycznym miejscem, gdzie każdy z nas zawsze może znaleźć się i czuć się bezpiecznie. Robiliśmy również skrzydła, ponieważ te skrzydła małymi rączkami wytworzone były bardzo nierówne, więc idealnie, fantastycznie pokazało to, na czym mi bardzo zależało, że te skrzydła mogą się od siebie różnić. I dzieci też poznały głównych bohaterów.
Fantastycznie zabawiły się teatralnie, pokazały, ja często pracuję dramą, zatem jakby to ładnie nam się tutaj sprawdziło, jak dzieci małe potrafią naśladować różnego rodzaju zwierzęta i to było piękne wprowadzenie w temat właśnie różnorodności.
I temat będzie kontynuowany ze starszymi?
Tak, jak najbardziej, tylko już oczywiście troszeczkę w zależności od tego, jakie to będą dzieci, bo ja też staram się zawsze dostosowywać do tego, jakie dzieciaki przyjdą na zajęcia, to tak elastycznie dostosowywać tak naprawdę narzędzia do grupy wiekowej.